Cotta w pełnej krasie, czy jednak nie? Z pewnymi kłopotami kadrowymi, tak słyszałem. Nie ma waszego no, gwiazdora, tak można powiedzieć, zawodnika, który ciągnął grę, ale tak można powiedzieć, tak, strata duża?
Najlepszego strzelca. No duża strata. Nie ma kto grać z przodu, jest jego brat. Próbujemy zastąpić jakoś te luki, ale no zobaczymy, co dalej się wydarzy.
Rozmiarek za rozmiarka?
Tak, byli dwóch z przodu, teraz jest jeden. Ktoś tam zawsze gra z nim, ale no nie jest to, co było.
<laughs> Jaki to ma wpływ na jakby grę, styl, sposób gry całego zespołu?
No próbujemy grać inną piłką, no na razie to <laughs> nie wychodzi, jak widać, ale no staramy się, trenujemy i trzeba próbować <laughs> grać bez niego.
Właśnie widzę, że nie najgorzej wychodzi, bo akurat teraz prowadzicie, jak wystartowaliście w tym sezonie? Różnie, tak?
No pierwszy mecz z ziomkami remis, no dobry mecz.
<laughs> Świetny mecz.
Następny z Cool Teamem już było ciężko. Ostatnia porażka, no było widać dlaczego, dużo kłótni, niepotrzebnych dyskusji z sędzią, żółte kartki, gra w trzech. No i było 5-1, jak się skończyło.
To rzadkość. Ale dostaliście na początek sezonu, przyznajmy, mocnych rywali, takich z wagi ciężkiej, więc powinno wam być już lepiej.
No mocnych, ale ostatni nie był najgorszy, a na swoje życzenie przegraliśmy, tak można powiedzieć, nie? Nic nie wychodziło i tak wyszło.
No tak, ale gdyby można powiedzieć, bo tylko jakby wymianę rzeczywiście braci rozmiarków, bo jeden nie grał w tamtym roku, a drugi no nie grał, czy pod koniec dopiero.
Dołączył pod koniec. Pod koniec dołączył.
Czy jeszcze jakieś dokonaliście innych zmian w sensie personali?
No dwóch piłkarzy odeszło do Kosbudu.
Czyli zadziałano na rynku transferowym.
Bramkarz i zawodnik z pola jeden i no i tak wyszło.
I kogo wzięliście na ich miejsce, tak?
I są brak.
I kogoś innego z zewnątrz?
No nikogo.
Czyli reorganizacja drużyny, tak?
Nikt inny nie gra. Tak, skład się umniejszył, a nikt nie doszedł, tak można powiedzieć, nie? Z pola.
No i tak, co jest w takim razie waszą w tej chwili mocną stroną? Czy pracujecie, żeby znaleźć taką mocną stronę, czy już wiecie, co jest dobrą stroną Cotty?
Nad dobrą <laughs> stroną pracujemy i próbujemy grać troszkę więcej piłką.
Jak nie dyskutujecie, tak? To jest dobrze.
Jak nie dyskutujemy, jest dobrze, jest lepiej. Zobaczymy, co dalej.
Ale to też możecie oprzeć się na młodym rozmiarku, młodszym, no młodszym bracie, tak?
Na starszym.
Starszym bracie.
Na starszym bracie.
<laughs> Starszym bracie. Całą grę, czy jak ono się rozkłada, akcenty, wymieniacie, nie wiem, całe piątki, czwórki, dwójki, pojedyncze zmiany?
No próbujemy. Pojedyncze zmiany, tak jak było, tylko próbujemy trochę więcej grać piłką, a nie tylko wszystko do przodu na rozmiarka. Tak jak to <laughs> wyglądało wcześniej. Tylko piłka do Edzia, no i Edziu strzelał. I tylko na nie.
A bramkarz radzi sobie coraz lepiej, czy musi się dotrzeć, bo czy zmieniacie, czy ciągle szukacie, rotujecie zawodników i ten, który...
Był bramkarz, ale też już odszedł i broni bramkarz z hali teraz, tutaj na Redboxie u nas.
No, czyli ma pojęcie, tak?
Ma pojęcie, tak.
I daję radę.
Jakie cele sobie wyznaczacie? Bo w tamtym sezonie był taki moment, że Cotta była blisko podium i byliście wysoko w czubie, później znowu się coś posypało, później znowu złapaliście kolejny bieg. Tak graliście z dużą, różną amplitudą.
No tak, no teraz myślę, że nie będzie tak dobrze jak w zeszłym sezonie, ale w tej drugiej lidze spróbujemy powalczyć.